Jagoda kamczacka. Jagoda kamczacka. Owoce jagody kamczackiej. Odmiany licencyjnej. Plantacja pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Zbieramy dzisiaj rekreacyjnie. Zalety jagody. Genialna na choroby nowotworowe. Coraz bardziej popularna i przede wszystkim świetna na soki. Świetna na dżemy. Świetna do mrożenia. No po prostu coraz więcej ludzi chce to mieć jako owoce. I zachęcam, po kilka filmików zrobię, jak na przykład zrobić lody z jagody kamczackiej, choćby nawet, nie wiem, w Thermomixie. No, samo zdrowie i naprawdę polecam każdemu, żeby sobie to wsadzić i mieć zawsze kilka krzaków, bo to jest naprawdę bardzo zdrowa, zdrowy owoc, zdrowszy od borówki amerykańskiej. Także jeśli chcą Państwo mieć coś naturalnego na swoje jakieś tam problemy z cukrzycą, jakieś problemy nowotworowe, chcą Państwo zniwelować, naprawdę to jest genialna rzecz. Wiadomo, regularność, ale, ale, ale jak się zrobi soki, się będzie piło przez całą zimę trochę soku z tego, to zawsze to, to tylko może pomóc, a na pewno nie zaszkodzi. Także zachęcam do posadzenia sobie kilku krzaków jagody kamczackiej, bo jest naprawdę świetna, ale bardzo mało znana.